Dzień dobry Państwu, Stanisław Kossakowski, serdecznie Państwa pozdrawiam osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, w dalszym ciągu trwa, już jest trzeci tydzień, już minął trzeci tydzień wojny rosyjsko-ukraińskiej. Bardzo współczuję Ukraińcom tego nieszczęścia, które ich spotkało. Uważam, że Polska, ale nie tylko Polska, wszystkie kraje na świecie powinny zdobyć się na jakieś, na jakąkolwiek pomoc, czy to militarną, czy, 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 czy żywnościową, czy medyczną, czy jakąkolwiek inną, żeby pomóc Ukraińcom w tej, w tej nierównej walce. Proszę Państwa, przez wiele lat Rosja była hodowana, znaczy Rosja, Putin był hodowany przez, przez świat zachodni, przez Europę Zachodnią szczególnie, która pompowała ogromne miliardy dolarów w gospodarkę niemiecką, kupując gospodarkę rosyjską, kupując surowce, kupując surowce, począwszy od ropy naftowej poprzez gaz i inne historie, inne sprawy. Także musimy wiedzieć, że Putina i ten aparat władzy, który jest obecnie w Rosji, Putina i ten aparat władzy wyhodował sobie Zachód poprzez krótkowzroczność, poprzez chciwość, poprzez, poprzez, tak powiem, brak jakiejkolwiek moralności, poprzez zdemoralizowanie, można powiedzieć w ten sposób. Zachód nigdy nie był tak specjalnie moralny, ale to, co obserwowaliśmy ostatnimi czasy, gdzie, że tak powiem, były nakładane na, na Rosję sankcje, jak, jak, jak chodzi o na, po zajęciu Krymu, a w dalszym ciągu Francuzi sprzedawali później Rosjanom broń i takie inne historie. Także jak Państwo widzą, że, za, że Zachód jedną stronę gęby mówi jedna historia, drugą stronę gęby mówi drugie historie. Także kłamie na lewo i na prawo. Jest to, uważam, że no po prostu Zachód jedynie co Polakom imponuje, to tym, że tym bogactwem. Proszę Państwa, ale to bogactwo nie wzięło się znikąd. Wzięło się z, powiedzmy, ze swego czasu z rozkwitu gospodarki, gospodarek powiedzmy zachodnich, ale też z różnego rodzaju kolonii w Afryce, w Ameryce Południowej, no i w innych tam częściach świata. Także, że ciągnęli grubą rentę, grube pieniądze, grube e, e, całą masę e, podatków, całą masę historii z, z państw e, mniejszych, państw podbitych. Ale już tak powiem, zostawmy ten temat, powiedzmy, skąd Zachód brał te pieniądze. Jest sprawą oczywistą, że Zachód wyhodował na własnej piersi, wyhodował Putina, który w tej chwili morduje ludzi.
To, że wyhodował Putina, to jest jedna sprawa, ale Zachód był monitowany przez Polskę i kraje, powiedzmy, tej części świata, tej części Europy, mówili, które państwa, powiedzmy jak Polska, mówiły, powiedzmy, o Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, o tym, że, że daje się Putinowi dodatkową, dodatkową broń do ręki w postaci kurka do gazu, który może zakręcić albo odkręcić, albo może pójść w tą stronę, albo jakąś inną stronę. Także Zachód jest odpowiedzialny za to, co się stało. Kwestia jest tego, że Polska w tej chwili jest sekowana, ale to już jest sekowana od, od początku, kiedy tam jest Prawo i Sprawiedliwość rządzi, bo żaden rząd konserwatywny nie mieści się w, w normach moralnych obecnego Zachodu, jeżeli można nazwać te, te normy moralne jako, jako moralne. Także, że tutaj sprawa jest oczywista, że polski rząd był i będzie sekowany, niezależnie od tego, co by się nie działo. I kwestia jest tego, że trzeba się albo do tego przyzwyczaić, albo ten Zachód traktować w taki sam sposób, jak, jak, Zachód, jak, jak, jak Zachód traktuje Polskę. Powiedzmy to, to, że tam pieniędzy nie dają, to jest jedna sprawa, ale sekowanie, powiedzmy, Polski na, w każdym innym miejscu, a niewypełnianie, powiedzmy, tych zobowiązań wynikających z jakichś, z jakichś ustaw, czy jakichś innych historii Unii Europejskiej, które były nakładane na Niemcy, na Francję, na inne kraje, te kraje po prostu te wszelkie te takie kary, które były na nich nakładane, olewały. I uważam, że tutaj, że tak powiem, żeby robić długą historię krótką, zrobić drugą historię krótko, uważam, że tak, jak Putin powinien dostać karę śmierci i tak i całe jego towarzystwo, a naród sowiecki czy, te, te, czy Rosjanie powinni być ogrodzeni i tak powiem, powinno się ściągnąć z nich pieniądze za ich bandycki sposób myślenia i robienia, bo nie to, że oni myślą, ale to czynią, bo to czynią po prostu przyklepując tą władzę, która istnieje, która istniała poprzednio, czy taka władza, czy inna, czy to były mordy w Czeczenii, czy były w Gruzji, gdzieś indziej, także i Rosjanie jako naród w ogromnej części, w siedemdziesięciu procentach ludzie podejrzewają, jest za to odpowiedzialny, a tak samo wszystkie, wszelkie władze od Putina począwszy, poprzez jego całej administrację skończywszy. Oni są odpowiedzialni. I tu jest najważniejsze zdanie, proszę Państwa. Polska, wiem, wiem, że w tej chwili Polska są takim miękkim członkiem robieni, są ci polscy przywódcy, nie stać ich na to, ale jeżeli mieliby odrobinę, e, odrobinę jaj, odrobinę rozumu i odrobinę śmiałości, to powinni pozakręcać kurki z gazem, powiedzmy, czy z ropą, przez te wszystkie rurociągi, które przechodzą e, przez Polskę na granicy Do granicy, powiedzmy, yy, niemieckiej. Żeby jeszcze do Polski, żeby załóżmy idzie tam powiedzmy ropa, ale już dalej tej ropy nie idzie, ta ropa nie idzie ani do Niemiec, ani później dalej do Francji. Tak samo tutaj będzie się dogadać powiedzmy z Amerykanami, żeby zakręcić tak samo kurek z Nord Stream jeden, albo się dogadać z agenturą amerykańską, która będzie wysadzić Nord Stream jeden w powietrze, czyli tam zaminować, albo, albo postraszyć Niemców, że mamy tu jednostki amerykańskie w Niemczech i my żądamy od was, żebyście zakręcili ten kurek, bo to jest niezgodne z naszą polityką zagraniczną. I to, że, że Niemcy, i Ros- że Niemcy, Francuzi będą przeżywali, powiedzmy, będą mieli, będą w ogromnych problemach finansowych, bo po prostu fabryki zaczną stawać, inne historie, bo ten gaz, tyle, bo tego gazu, który mają z innych źródeł, jest zbyt mało, żeby pokryć ich zapotrzebowanie. Te firmy ucierpią, ale proszę Państwa, im się należy cierpienie, oni powinni cierpieć za to, co oni dokonali. Bo oni dokonali i dokonują na dzień dzisiejszy, płacą Rosjanom, dają im pieniądze, a nie ponieśli ani Niemcy, ani Francja żadnej kary. A takie zakręcenie kurka, powiedzmy z gazem, z ropą, to byłaby odpowiednia kara na te państwa. Niech oni wtedy na szybciutko, na, na szybko szukają powiedzmy innych źródeł energii, innych źródeł powiedzmy ropy czy, czy tego, czy, czy gazu. Uważam, że Niemcy i Francja powinny być ukarane, ale nie ma żadnej szansy, żeby ich ukarać na forum Rady Europejskiej czy tam Parlamentu Europejskiego. Jedyna jest szansa fizycznie zakręcić kurek i nie pozwolić i w ten sposób ich ukarać, powiedzmy, za ich bandycką politykę, którą prowadzili przez dekady, jak chodzi o politykę w stosunku do Rosji. Także tutaj, proszę Państwa, jest takie jest moje zdanie. Już się bardziej nie będę rozwijał, bo tu tych tematów możemy poruszyć na, na raz ogromną ilość, ale Polacy powinni wykazać się śmiałością i iść w tym kierunku. A z drugiej strony, szczerze mówiąc, to wcześniej czy później i tak dojdzie do eskalacji tego konfliktu, że państwa NATO będą zainteresowane, będą zaangażowane w konflikt, konflikt, wojnę powiedzmy rosyjsko-ukraińską. Tylko że mądrość polityków, mądrość generałów, dowódców polega na tym, że my wyznaczamy czas i miejsce wojny, a nie Putin wyznacza czas i miejsce, żebyśmy czekali, kiedy on na nas, na nas uderzy. Jak Państwo widzą, wojska ruskie są o kant dupy rozbić. W tej chwili, jeżeli by NATO przeszło do ofensywy, powiedzmy, na tym froncie, tutaj, to same NATO by sobie poradziło, a jeżeli powiedzmy Chiny by się próbowały w, tę, w tę sprawę wciąć, to Amerykanie jako Amerykanie mogliby się tym Chinami zainteresować na poważnie i ich postraszyć, że jeżeli będą coś robić w tym kierunku, to będą w stanie wojny ze Stanami Zjednoczonymi. A NATO i te siły, które tutaj mamy, podejrzewam oprócz tam Niemiec, Niemiec powiedzmy w jakimś sensie, no to trzeba wziąć ich za mordę, poradziłoby się ze Związkiem Sowieckim, uważam, że bardzo dobrze. Rosja by przestała istnieć jako państwo w takim kształcie, jakim obecnie jest. By była zredukowana do jakiejś prowincji.
Wiem, że dla kogoś to brzmi jak fantasmagorie, ale takie są realia i tak powinno to wyglądać. Oczywiście jestem otwarty na jakieś inne sugestie, ale takie jest moje zdanie. Serdecznie pozdrawiam Was, Telewista.